O, więc to co?
Zaraz przyjdzie tu moja żona.
Po prostu powiesz jej wreszcie, że masz kochankę.
Czyś ty całkiem...
O. <clears throat> Spójrz na to.
Nie.
Dobry wieczór, Meryl.
Witam.
Kochanie.
Mm. Więc, szanowni państwo White, co sprowadza was na terapię?
Właściwie wszystko jest dobrze.
Z wyjątkiem tego, że to zdrajca.
Co ty u licha wygadujesz?
Josh, więcej szacunku dla żony. Meryl, mów dalej.
Ja widziałam szminkę czerwoną i czułam perfumy.
Nie opowiadaj bzdur.
Wiedziałam. Wiedziałam, ale chciałam ratować to małżeństwo. Jestem gotowa na wszystko, dosłownie.
Więc ty też powinnaś go zdradzić.
Co?
To nowy rodzaj terapii. Możesz się odegrać, będąc w małżeństwie i za jego zgodą. Ogniem zwalczyć ogień. Czysta psychologia.
To znaczy, że mam dziś z kimś się przespać?
Mhm.
Ona nie będzie z nikim spać. To totalne bzdury. Chodźmy do domu.
Nie. Nie. Więc to tak. Czyli tobie wolno, a mnie nie. Tak, pani doktor. Pójdę za pani radą. Dziękuję. Ruszam ratować małżeństwo, skarbie. Wielkie dzięki.
Mhm.
Co to miało być?
Ach, wyluzuj. Jestem pewna, że tego nie zrobi. <laughs>
Nie wiedziałam, jak znaleźć kochanka i kto właściwie się nim okaże. Mam na imię Meryl, a to moja historia.
Hej, co powiesz na drinka?
Och, szybko poszło. Z przyjemnością.
Hej, napijemy się czegoś? O, o. Szlak. Przepraszam, co mam zrobić, żeby dostać drinka? Ale byłam niewidzialna dla mężczyzn. Czego się spodziewałam? I wtedy zobaczyłam jego. Młodego playboya, który z pewnością spał z każdą dziewczyną w tym klubie. To było to, czego potrzebowałam. Szybko i bez zobowiązań. Hej.
O, nie mów, że jesteś jej matką, a ona jest nieletnia.
Co? Nie jestem. Ja tylko chciałam cię bliżej poznać.
A jak to?
Jak dziewczyna chłopaka.
<laughs> Wybacz, byłaś dziewczyną w latach dziewięćdziesiątych. <laughs> Wtedy chętnie poznałbym cię bliżej, ale teraz? Mm, przepraszam.
Może my...
Nie, żadnych może, muszę lecieć. Czeka na mnie najgorętsza laska w klubie. I za jakieś pięć minut planuję pocałować ją przy barze.
Byłam żałosna. Nikt tu nie chciał ze mną rozmawiać, a co dopiero pójść do łóżka. Nic dziwnego, że mąż też mnie zdradzał.
O, <laughs> to znów ty. O, dlaczego płaczesz?
Ponieważ... Ponieważ muszę się z kimś przespać.
<laughs> Co? Jesteś nimfomanką czy co?
Co? Nie! Miałam tylko jednego mężczyznę i chcę go odzyskać.
Przyjęłaś totalnie odjechaną strategię.
O, zdaniem terapeutki to pomoże.
Nie znoszę tych ich rad. A wiesz co?
Co?
Hm. Radziłbym ci popracować trochę nad wyglądem.
Jak to? Co, co ty wyprawiasz? Hej, hej, to jest...
To zwiążemy, o tak, o.
To przesada. Daj już spokój.
<laughs> Jest nieźle, pomożesz mi?
Nie.
O, tak, tak, dobrze.
Co?
Wow! Niczym młoda Nicole Kidman. Tylko te spodnie...
Hej, hej, a co ty? A, nie rób tego, będę wyglądać jak striptizerka. Przestań! To nowe dżinsy. Hej, hej, nie przestań!
<laughs> Będzie dobrze, podnieś nogę.
Nie!
Podnieś!
O, o, ostrożnie!
Aha.
Misiu, gdzie jesteś? Zamów mi go...
Koktajl. Co tu się...
O nie, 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 skarbie, to, to nie jest tak. Nie, a, zaraz ci wszystko wyjaśnię.
Pa! Odczep się!
W tamtej chwili zobaczyłam, jak z twarzy tego narcystycznego playboya znika maska i na moich oczach zmienia się w płaczącego nastolatka. Wszyscy kobieciarze reagują tak, gdy rzuci ich dziewczyna?
Kobieciarze?
Tak.
Jestem studentem, który ledwo namówił dziewczynę, by wyszła z nim na drinka. Wydałem wszystkie pieniądze ze stypendium.
Daj spokój, jesteś młody. Znajdziesz jakąś miłą dziewczynę i przedstawisz ją rodzicom. Lej.
Moi rodzice myślą tylko o sobie. Ja ich nie obchodzę. A laski? Nie interesują się jakimś biednym studentem. Kręcą ich faceci w stylu George'a Clooney'a z grubym portfelem i oczywiście fajnym zarostem. Na takich jak ja nikt nie zwraca uwagi.
Hej, to nieprawda. Ja do ciebie podeszłam.
I niepotrzebnie. Mogłem pocałować najgorętszą laskę w klubie. A teraz przez ciebie ona wyszła. Goń się.
W tamtej chwili zrozumiałam, że nie ocalę małżeństwa. Nie umiałam nawet ocalić siebie. Marzyłam, by jak najszybciej wyjść z tego okropnego miejsca. Ale wtedy...
Seks?
Co?
Sex on the beach. Taki drink.
Dlaczego?
Po prostu chciałem postawić drinka najgorętszej lasce w klubie. Tobie.
Mnie?
Tak.
Cóż, właściwie chętnie się napiję.
O, więc ja stawiam następnego.
O...
Nie pytajcie, jak to się stało. Kilka godzin temu nie mogłam zwrócić na siebie niczyjej uwagi, a teraz otaczało mnie mnóstwo facetów. Nigdy wcześniej nie usłyszałam tylu komplementów.
Słuchaj, każdy z nas chętnie wypełni zalecenie twojej terapeutki. Powiedz tylko słowo.
Dajcie spokój. <laughs> Ale najpierw musiałam wesprzeć tego, który mi pomógł. Wybaczcie.
A, to znów ty. Czego ode mnie chcesz? Idź i zabaw się z gośćmi, którzy stawiają ci drinki.
Ja sama mogę je kupić. Dla ciebie.
Słuchaj, ta noc jest już zrujnowana, więc zostaw mnie proszę w spokoju.
Hej, a co z całowaniem najgorętszej laski w klubie? Teraz to ja nią jestem.
Meryl? Co ty tu u licha robisz?
Cóż, piję drinki i próbuję się odegrać.
Co?
Zabierz mnie stąd, proszę. Pa!
O, to była Meryl?
Ona... Ona naprawdę mnie zdradza. Mówiłaś, że się na to nie odważy.
O, nie martw się, ja się tym zajmę.
Czym się zajmiesz? Wyszła z jakimś młodym facetem.
Myślisz, że on mógłby mi się oprzeć?
Ale próbując odegrać się na mężu i odzyskać dawne życie, zaczęłam wkraczać w coś całkiem nowego. Jeszcze dziś rano zastanawiałam się, jak odzyskać męża. A teraz zrozumiałam, że czas odzyskać życie. O rety. Ileż to razy wracałam z pracy i płakałam samotnie w poduszkę. A teraz mogę patrzeć w gwiazdy.
Hm. Świeciły równie jasno, gdy byłaś młoda?
Tak, owszem. Hej!
Hmm?
Jeszcze raz wytkniesz mi mój wiek, a znowu
Mhm. Co?
Cię pocałuję.
No, to śmiało.
Zgrywasz się?
Nie, naprawdę. Jesteś nie tylko najgorętszą laską w klubie. <laughs> Myślę, że jesteś najgorętsza na świecie.
Sugerujesz, że mam pójść za radą terapeutki i odegrać się na nim z tobą?
Sugeruję, żebyś jej nie słuchała, ale ja jestem do usług.
O,
To twój mąż?
o nie, terapeutka. Pewnie sprawdza, w czyim jestem teraz łóżku. Co?
To ona?
Tak, a co?
Cóż, chyba będziesz musiała pójść za jej radą i odegrać się na mężu.
A dlaczego?
No prawie ciebie nie poznałam. To jak ci poszło?
Cóż, wspaniale.
Dobrze, że mnie posłuchałaś, ale teraz powinnaś wrócić do męża.
O nie, zatrzymaj go. I tę swoją terapię. Żegnam.
Co?
Daj spokój, wiem o waszym romansie. Dlatego postanowiłam się rozwieść.
Hej, no zrób coś. Nie chcę się rozwodzić.
A ty dostaniesz to, na co zasłużyłaś, pani terapeutko. Taka psychologiczna karma.
Że co?
Ponieważ ja, jako wolna i niezależna kobieta, idę na randkę z moim chłopakiem. A to ci się nie spodoba.
Witaj, piękna.
Nie, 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 nie. Nie zgadzam się na to. Nie!
Kto to był?
Och, to był mój syn!
Terapeuci mawiają, że problemy są tylko w naszych głowach. Ale zamiast problemów niektórzy potrafią dostrzec w nas piękno i właśnie takich ludzi powinno się kochać.
A wtedy nie potrzeba nam żadnych rad.